Cześć wszystkim, z tej strony Geralt. Być może już każdy z Was słyszał o tej potwornej tragedii, która miała miejsce 2 dni temu. Mówię o śmierci ośmioletniego Kamilka z Częstochowy. Każdy z Was pewnie o tym słyszało. No i pewnie każdy z Was sobie zachodzi w głowę, dlaczego do tego doszło. Dlaczego nikt nie zareagował. Powiem Wam tak od siebie, że ja sam jestem w ciężkim szoku, że do czegoś takiego doszło. Wyobrażam sobie, co ten chłopiec musiał przeżywać przez te kilka lat. Nikomu nie życzę czegoś takiego, żeby spotkało go coś podobnego. To, w jaki sposób ten biedny chłopiec był torturowany przez swojego pseudo-ojczyma i swoją pseudomatkę, jest nie do opisania. To jest nie do pomyślenia, w jaki sposób oni się nad nim znęcali. Oni nie mają prawa nazywać się ludźmi. To są bestie. Bestie w ludzkiej skórze. Ja cały czas sobie zadaję pytanie, co takim ludziom siedzi w głowie, żeby w taki sposób traktować niewinne dziecko. Koniec końców doszło do tego, że niestety ten biedny chłopiec w końcu nie przeżył. Mimo tego, że lekarze od miesiąca walczyli o jego życie, to niestety nie dało się go uratować. Pewnie się zapytacie, co ja myślę o tej całej sytuacji. Powiem wam tak. Ta cała sytuacja to jest ogromny cios. Ja w szczególności też to bardzo przeżywam. Podobnie jak każdy, kto tak jak ja jest może nie tyle wrażliwy, co na pewno wyczulony na takie akty przemocy. Ten biedny Kamilek mógł w końcu odetchnąć, może odpocząć wśród aniołków i opiekować się tymi, którzy go szczerze kochali, a którzy nie byli w stanie nic zrobić.
Coś potwornego. Od momentu, kiedy Kamilek trafił do szpitala, śledziłem na bieżąco wszystkie portale, każdą stronę. Zbierałem informacje. Wszystko dokładnie śledziłem. Modliłem się, żeby ten chłopiec przeżył. No ale niestety wszystko poszło na marne. W szczególności jest mi naprawdę żal dwóch osób, które to najbardziej przeżyły. Mówię nie tylko o samym ojcu tego biednego chłopca. Widziałem wywiady z jego udziałem, jak zrozpaczony, ze łzami w oczach rozmawiał z dziennikarzami. Wyobrażam sobie, co on mógł poczuć. To jest straszne. Nie dość, że najpierw sąd pozbawił go praw rodzicielskich, to jeszcze teraz stracił syna na zawsze. Ogromnie mu współczuję. Mam nadzieję, że jakoś się pozbiera, chociaż są na to marne szanse. Jak rodzic straci swoje ukochane dziecko, to traci sens życia. Mimo wszystko mam nadzieję, że uda mu się jakoś pozbierać. Chociaż wiem, że nieprędko się z tym pogodzi. Z taką tragedią ciężko jest się pogodzić. A już czym prędzej ciężko jest o tym zapomnieć, tak po prostu. Jest mi także żal braciszka Kamilka, który także póki co pozostaje pod opieką swoich pseudorodziców. Mam nadzieję, że po tej tragedii sąd wyda sprawiedliwy wyrok i ten mężczyzna odzyska swoje drugie dziecko. Są na to małe szanse, bo wiadomo, sądy są podległe tylko i wyłącznie tej bezdusznej i ślepej i głuchej partii, która nami rządzi. Oczywiście nie wszyscy sędziowie tacy są, ale większość sądów jest całkowicie podległa PiS-owi. No ale także jest mi bardzo żal przyrodniej siostry Kamilka, pani Magdy, która też bardzo, ale to bardzo przeżyła śmierć swojego przyrodniego brata. I cały czas ma żal do siebie za to, że nie zareagowała w odpowiednim momencie. Nie zdążyła zareagować. Ma żal o to do siebie. Zresztą na Facebooku wstawiła wpis, który aż ściska serce z żalu. Przeczytam wam go. Mnie także ścisnął bardzo mocno za serce, kiedy to przeczytałem.
Drogi Kamilu, braciszku, wiem, że już odszedłeś z aniołkami do nieba. Będzie bardzo mi cię brakować. Dopiero co cię poznałam i pokochałam. Żałuję tego, co przeszedłeś i teraz będziesz już miał spokój w niebie. Wiem, że będziesz spoglądał na nas z nieba swoimi pięknymi oczkami i obiecuję, że ja każdego dnia będę patrzeć w niebo i wysyłać ci swój uśmiech, bo wiem, że nie chciałbyś, byśmy byli smutni, ale każdy z nas musi przejść tę żałobę odejścia ciebie. Wiem, że będziecie mnie ludzie hejtować, tylko to potraficie, ale pamiętajcie, o Kamilu to nie czas na kłótnie. Zawsze będę o tobie pamiętać, Kamilku. Kocham cię. To jest wpis przyrodniej siostry Kamilka, pani Magdy. Jak to przeczytałem po raz pierwszy, to aż się wzruszyłem. Żal mi jest jej bardzo. Zresztą też na swoim profilu na Facebooku napisałem list skierowany do niej, żeby nie przejmowała się wszelkimi formami hejtu, które być może się na nią wyleją. Bo niestety, kiedy dochodzi do takich sytuacji, wszyscy tacy bezduszni, bezduszne, za przeproszeniem gnidy i osoby nieczułe i nie mające serca zawsze robią wszystko, żeby takie osoby jeszcze bardziej stołować i doprowadzić do jeszcze większej rozpaczy. Pewnie chcielibyście usłyszeć, co ja myślę o tych potworach, którzy zgotowali Kamilkowi takie piekło. Ja wam powiem jedno. Ja całkowicie przychylam się do tego, co wypowiedziało się wiele osób. Nie mówię tylko tutaj o wypowiedzi Ziobry, który jednoznacznie stwierdził, że to, co się stało, zasługuje nie tylko na najwyższe potępienie, ale też ta dwójka zasługuje na karę śmierci. Bo wielu ludzi też tak uważa, że oni zasługują na karę śmierci. Ja też tak uważam. Zresztą uważam, że w niektórych przypadkach kara śmierci powinna być stosowana, bo takie czyny są niewybaczalne. Nikomu, kto dopuszcza się tak bestialskiego czynu, nie można tego wybaczyć. Takie osoby nie zasługują na to, żeby stąpać po ziemi. Zasługują tylko i wyłącznie na śmierć. Albo żeby przeżyli takie samo piekło i przeżyli takie same tortury, jakie zgotowali swoim niedoszłym ofiarom. Zresztą z tego, co ja sam wiem, to ta dwójka trafi do specjalnych więzień, gdzie czeka ich los o wiele gorszy od tego, co zrobili Kamilkowi. Możliwe jest, że współwięźniowie sami się nimi zajmą i bardzo na to liczę. Wiem, że to, co mówię, jest Bardzo, bardzo gorszące i bardzo nieprzyjemne, ale takie jest moje zdanie. Tacy jak oni nie mają prawa żyć. Zasługują na karę. I nie chodzi tutaj o karę więzienia. Oni nie zasługują nawet na dożywocie. Bez możliwości przedwczesnego zwolnienia. Oni nie zasługują na to, żeby żyć. Nie zasługują na to, żeby ich utrzymywać. Żeby państwo utrzymywało tę dwójkę. Oni zasługują tylko i wyłącznie na śmierć. Nieważne w jaki sposób. Oni muszą zapłacić za to, co zrobili temu niewinnemu chłopcowi. Lecz nie tylko oni prawdopodobnie poniosą najsurowszą karę za to, co zrobili. Bo niestety, niestety także najbliższa rodzina tego biednego chłopca także poniesie konsekwencje, bo oni także zapewne wiedzieli o tym, co się działo, co przeżywał Kamilek, a mimo to nie kiwnęli palcem, żeby mu pomóc. Zwłaszcza wujostwo, które mieszkało ponoć w mieszkaniu obok i w ogóle nie kiwnęli palcem. Woleli pozostać głusi na to, co działo się ich siostrzeńcowi. Także mam także ogromny żal, zresztą podobnie jak wielu ludzi, ja również mam ogromny żal do tych wszystkich instytucji, które powinny były zareagować i pomóc Kamilkowi. Szkoła, dyrekcja, psycholodzy, policja. Chociaż o policji to ja się nie będę wypowiadał, bo to jest PiS-licja. Oni są tylko od tego, żeby pilnować polityków PiSu. Mają za nic nasze bezpieczeństwo i dobro obywateli. Ale także pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, którzy także nie zareagowali. Niby tam widzieli jakieś ślady na ciele Kamilka, ale w ogóle nie postanowili tego dokładnie zbadać. Uwierzyli w te bajeczki, że Kamil miał wypadek i zostawili to wszystko. Zostawili go samego na pastwę losu. I oni także powinni zostać pociągnięci do odpowiedzialności za to, że nie kiwnęli palcem w tej sprawie. Z tego, co ja też wiem, to na pogrzebie Kamilka, który będzie 13 maja, najbliższa rodzina się nie pojawi. I bardzo dobrze, bo oni tam w ogóle nie powinni się pojawiać. Gdyby tylko spróbowali się pokazać, to od razu by zostali zlinczowani przez wszystkich uczestników pogrzebu. Oni w ogóle nie powinni się pokazywać, bo tylko przynoszą wstyd całej okolicy.
Sami widzicie, w jakim żyjemy państwie. Czy naprawdę musi dochodzić do takich tragedii, żeby ludzie w końcu zrozumieli, że partia, która rządzi Polską od 8 lat, jest całkowicie głucha i ślepa i całkowicie, całkowicie mają gdzieś nasze bezpieczeństwo? PiS robi tylko wszystko, żeby doprowadzić nasz kraj do ruiny. Robią to od 8 lat. Podzielili Polaków, okradają nas z ciężko zarobionych pieniędzy, skłócili i podzielili Polskę. Do tego mają krew na rękach przez to wszystko, co się działo. Ja nie pozostaję obojętny na coś takiego. Mimo że ja sam choruję na depresję i nerwicę, to także z ciężkim bólem patrzę na to wszystko, na te wszystkie akty przemocy, której doświadczają niewinni. Ja też wiele razy angażowałem się w różne takie akcje, które miały pomóc prześladowanym. Brałem udział w marszach równości, walcząc o prawa społeczeństwa LGBT. Dołączyłem do Platformy Obywatelskiej, ponieważ wierzyłem, że to tylko ta partia i opozycja mogą zażegnać w końcu mogą w końcu naprostować wszystko to, co się teraz dzieje. I tak jak mówiłem wcześniej, jedno jest pewne. Te bestie nie unikną odpowiedzialności za to, co zrobili. W szczególności ten psychol, bo jak się okazuje, on już wcześniej był karany. Bo on także już ma na sumieniu jedno dziecko. Swoją 9-letnią siostrę, którą ponoć wepchnął do jeziora i ta biedna duszyczka utonęła. Ale on potem się wywinął od tego. Zaczął wmawiać wszystkim, że to był nieszczęśliwy wypadek, że nic się nie dało zrobić. Potem kilka razy trafiał za kraty, nadużywał alkoholu, narkotyków, miał kilka razy problemy z prawem. Aż w końcu ożenił się z pseudomatką tego biednego aniołka, Kamilka. Do mnie to cały czas nie dociera, ale wierzę, że w końcu sprawiedliwość zatriumfuje, że ta dwójka dostanie to, na co zasłużyła, a współwinni pójdą za nimi, pójdą w ślad za nimi i odpowiedzą za to, co zrobili, bo oni także są współwinni śmierci tego biednego chłopca.
Jestem także wdzięczny tak wielu osobom, które tak aktywnie udzielają się po tym, co się działo. Mówię tutaj o różnych znanych osobach, którzy też bardzo przeżyli śmierć Kamilka i też starają się bardzo nie tyle doprowadzić, nie tylko wspomóc ojca i przyrodnią siostrę Kamilka, ale także chcą doprowadzić do tego, żeby te bestie dostały najsurowszą karę. Mówię tutaj o różnych osobach, między innymi Jurek Owsiak, Jan Błachowicz, Anna Lewandowska, czy nawet sama Wojciechowska. Jestem im za to bardzo wdzięczny, że tak aktywnie się udzielają. Wybaczcie, że teraz tak zamilkłem, ale ja cały czas bardzo to przeżywam. Tak czy siak cieszę się, że przynajmniej, że teraz ten biedny chłopiec może trochę odetchnąć i przestać przeżywać takie piekło. Chociaż szkoda, że umarł tak przedwcześnie. Miał dopiero 8 lat, miał całe życie przed sobą. On nie zasługiwał na coś takiego. Ja cały czas modlę się za każdym razem i cały czas liczę na to, że wkrótce to piekło, to bezprawie się w końcu zmieni. Cały czas liczę na to, że w końcu zajdą jakieś zmiany. Trzeba mieć nadzieję, bo jak to się mówi, nadzieja zawsze umiera ostatnia. Panie, świeć nad biedną duszą Kamilka i otocz opieką tych, którzy tak samo cierpią, którzy bardzo przeżywają jego odejście. A ci, którzy dopuścili się tych haniebnych czynów, niech poniosą najsurowszą karę. To tyle ode mnie. Dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Dobrze wiecie, o co mi chodzi. Zostawcie łapkę w górę, jeśli się Wam podobało. Piszcie w komentarzach, co Wy o tym myślicie. Jeśli chcecie, to polecajcie dalej nasz kanał, mój i Ciri. No i trzymajcie się. I nie traćcie nadziei na to, że wkrótce nastaną lepsze czasy. Bo tak jak powiedziałem, nadzieja zawsze umiera ostatnia. Bywajcie.